Hejka, hejka, witam wszystkich serdecznie. Myślę, że za kola na snapie. Dzień dobry, kłaniam się nisko, cześć. No, powiem ci, że dzisiaj obniżyłem trochę kamerę. No nic, nic się nie zmieniło, trzech dni dalej są, ale konsekwentnie prę do przodu i zapuszczam włosy. Podyskutujemy na przeróżne tematy. No, może być fajnie. Czy wa- walutą handluję? Jeszcze nie, jeszcze nie. Może streamerzy do tego dojdą. Jakoś, jakaś rada, rada na podróż do Paryża? No nie pytaj mnie, bo ja w Paryżu nigdy nie byłem. Ja w Paryżu nigdy nie byłem. Musiałbyś sobie popatrzeć na jakieś poradniki. Na jakieś poradniki internetowe. Zależy jaka to jest, jaki to jest charakter podróży. To jest plecak i super... W sensie, w sensie super. Plecak na plecy i lecę zwiedzać sam, albo z kolegą, kole, koleżanką, czy jakiś grubszy tygodniowy, dwutygodniowy pobyt. Jak ja bym gdzieś na przykład leciał coś sobie zobaczyć, to wolałbym właśnie na trzy, dwa dni max, z plecakiem, taki być, wiecie, sportowy. Jaki alkohol w kubku? Jest to kawa Costa e, z cynamonem i z jedną trzecią słodzika. Jesteś śpiochem, czy raczej rano wstajesz? Rano wstaję, nawet do takiego stopnia, że czasem potrafię się położyć po graniu w komputer o trzeciej, a wstać sam z siebie o dziewiątej i być zaspanym i, i wkręcając sobie fazę, że kurczę, szkoda marnować dnia i taki cały zjebany, zaspany k***a dzień. Tak, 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 ale lubię oczywiście czasem z- głowa podpowie, że lepiej się wyspać. Gorgo Stream, siemanko synu, mam... No co ty piszesz? Co ty piszesz? Ej, Gorgo Stream, Stream to nie jest ten typ, co robił Gorgo produkcję? Gorgo testy, kurwa?
Kurwa, ktoś mi wszedł.
To nie jesteś ty?
Tak.
Gurgo recenzje, kurwa, Gurgo recenzje były. To był mój ulubiony youtuber, Gurgo recenzje. Od kiedy go, jego zobaczyłem, to właśnie chciałem robić zajebisty YouTube, bo on to robił tak niekonwencjonalnie, był pierdolnięty w tym wszystkim.
To może na dwóch szóstym gościem wygrać.
Pamiętacie Gurgo recenzje? Kurwa, wy nic nie pamiętacie, bo wy oglądacie nie tego YouTube'a, co trzeba. Bo wy idziecie w mainstream. No przecież to jest hit.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji. W tym odcinku zajmiemy się chlebem. Dlaczego chlebem? Bo moje chlebowo-pieczywowo-recenzjowe interesy mogą być zagrożone.
To ty!
Okej.
Stary, to ma dziesięć lat. On wyprzedził to wszystko, wyprzedził. On powinien mieć miliony złotych. Miliony złotych tacy ludzie powinni mieć. Dlaczego to mówię? Bo on na mnie ma pozytywny wpływ, ten gość. Jak to oglądałem, nie wiem, siedem lat temu mi to Klama wysyłał. Klama lubił po, po YouTubie latać. To jak ja to widziałem, to mnie po prostu nie jestem w stanie wyjaśnić tego uczucia. Kurwa, po prostu, nie wiem, taki mega motywacja. Mega po prostu motywacja. Kurwa, ale mi się chce wyjść teraz z domu i gdzieś iść. No to jest, to, to jest właśnie ten YouTube. On ma w chuj dobrych filmików z Gurgo.
Dobra, lecimy.
Gurgo ma w chuj dużo. Artysta czy wariat, nawet filmik o nim był. To, to jest geniusz. Te stare filmiki to, to jest genialne. Naprawdę, powinniście tutaj więcej ciepła wysyłać internetowym twórcom. To nie jest zbyt łatwe ee, dostarczycielem fanu i rozrywki. Odpalisz coś, jesteś chujowy w tą fifę, wypierdalaj graj w to, grasz to kurwa na siłę, robisz to, to tego. I naprawdę, no ja już kurwa nie wytrzymam za chwilę.
Czemu cały czas kun, Kunek dwa spamujesz mleko jest kozy, kurwa z masła ludzie? Zastanawia mnie to, jak to, jak to, jak to wygląda ta scenka u ciebie w pokoju, albo nie wiem, czy w autobusie siedzisz, kurwa, na ławce w parku. Jak to w ogóle jest odegrane, nie? Że to piszesz, kurwa, zawsze mnie to zastanawia. I uwielbiam to. I dlaczego ja na przykład nie potrzebuję podróżować, nie potrzebuję, kurwa, zajebistych ekscesów życiowych, bo ja, ja to w głowie przeżywam. Ja na przykład czytam to i mam, mam takie trzy cztery sekundy, wyobrażam sobie ciebie. Bez żadnej obrazy, absolutnie. I zastanawiam się, jak to mogło wyglądać, że to piszę, że to się dzieje. Po prostu. To jest ziomek z community Mlekowita i promuje mleko. Kiedy zawody kulturystyczne? <laughs> O kurwa, na zdrowie. Ronnie Kulmanie! Nie wiem, kiedy zawody kulturystyczne. Na pewno kiedyś jeszcze spróbuję kulturystyki, ale póki co ważę siedemdziesiąt siedem kilogramów już, kochani. Wczoraj się ważyłem, więc dobrze mi jest w moim odchudzaniu. E, ale może, ale może właśnie jak już będę taki wychudzony, przełączy mi się coś za rok, dwa i sobie będę chciał spróbować znowu zbudować jakąś sylwetkę i będę się napinał do, do, do aparatu, do zdjęć. Możliwe, że tak będzie, nie wykluczam, bo to jest też fajna zajawka. Powiesz dla widza ciekawostkę? Wy, wylosuj mi tylko temat, jaka to może być ciekawostka, to znaczy jakiś biom. Wiesz, o co mi chodzi? Żeby łatwiej było też wybrać. Z jakiego repertuaru może być to ciekawostka? Słucham cię. Temat rzeka. Rzeka, ciekawostka. Powiedzenie nie wchodź dwa razy do tej samej rzeki tak naprawdę oznacza to, że nie da się wejść do tej samej rzeki dwa razy, ponieważ ona non stop płynie. Syf straszny? Absolutnie neszti. Banuję cię permanentnie, jesteś zwykłą kurwą do szczania. Jedź cię w pysk, essa. <laughs> Dobra, y, wiesz, to jest mój Twitch, ja tu prowadzę swoją transmisję, to jest mój streamek, mam się tu świetnie bawić, a wiesz, jak też tam swoje zgrzyty, wyserywy sobie pisać, to w sumie możesz je pisać, bo dzięki temu ja mam też content, ale lepiej dla ciebie, naprawdę, lepiej dla ciebie, żebyś tą energię spożytkował w inny sposób. No chyba rzeczywiście, że leżysz teraz na hamaku, na jachcie, zrobiłeś grube bilionowe kurwa move'y na biznesowych kurwa stekach i teraz sobie piszesz, ty kurwa jebana w internecie, no to rzeczywiście kłaniam się, szapoba dla ciebie.
Na Ethereum.
Ale wydaje mi się, że tak nie jest. Proszę spożytkować tą energię w inny sposób i tyle. Widzicie, jak hula już kebab rudego, streamera? Wystarczyło raz tylko powiedzieć i zobaczcie, zmieniłem mu życie, kurwa. I nic, i nie robię, za, nie robię z tego filmików, kurwa, wielkich halo, że komuś odmieniłem życie. Wszystko robię, właśnie, ja robię to wszystko z takiej po prostu dobroczynności, dobroduszności. Ale kryję się za potężną, grubą skorupą chama. Czemu nie ma ogniska na T V? Bo prąd jest coraz droższy, a trzeba grzać. Teraz jest piętnaście stopni, jest zimno. Powoli odcinamy budżet, powoli skracamy budżet. Zobaczcie, jak firanka zawiewa, kurwa. Zobacz, jak się buja dziwka. Zobacz, Franca jebana. Zobaczcie tą grzyweczkę. Zobaczcie, już zakole zaczyna być zabudowywane. Kurwa, mać, są takie małe sukcesy, serio. I to będzie tylko tu rosło. Dis ma też tak zrobione. Dis ma też tak zrobione, że on tu sobie wyhodował i zaklewa se czapkę. I wyobraź sobie taki content, że tylko odpalasz streama i przez osiem godzin cały czas dawać suby, kurwy.
No kiedy odnowisz? Mhm.
I nic nie robisz innego.
Dobra, już kurwa daję, spokojnie.
Dawaj, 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 dawać suby, dawać, dawać. Szybko, dawać mi pieniądze.
Z
<laughs> Szybko, dawać. Universe, dobrze, nick oryginalny, dzięki za Drawczyka, za prezent, widzisz? Nie jest ci Trawczyk jedenaście wstyd, że ziomek musiał za ciebie kupić suba? Dobrze, że plecy bolą od garbienia się i od liczenia subów. Wiecie, że robicie mi straszną krzywdę, bo przez was nie dalej nie będę nic robił w życiu. Przez was, właśnie przez was.
Niby się śmieję, ale docelowo po prostu mnie niszczycie mnie, rozumiesz, niszczycie mnie. To jakby dawać dziecku non stop cukierki. On już tyje, tyje, a ty jedz to, jedz to, kurwa, jedz, ale to jest zabawne. Nie, nie macie pojęcia, nie macie pojęcia. W tym momencie, co ja mówię, to może być nawet krzyk yy, albo proszenie o pomoc.
No, w końcu.
Jesteście naprawdę, <laughs> to jest totalne gówno. Taka jest prawda, Kaliber, naprawdę, Kaliber, taka jest prawda. Śmigam cały czas na rowerze, Chmielo. Sześć dni po wypadku, wypadku, po tej wywrotce wróciłem, mordzia. Zakola się nie powiększyły, stary, tylko tak jest ustawiona kamerka, a niedługo będę miał kamerkę, wiesz, takiego poziomu, wiesz, żeby spod brody, żeby nie było widać w ogóle linii włosów. Tak sobie to przekminię, wiesz, tutaj będzie kamera. Czyli będzie na przykład miał takie ujęcie. Zobacz, to tak, z tej perspektywy to wygląda jak miał włosy. Kurwa, no zobacz to. No, ale to, to ty pierdolisz, tu już nie ma zakoli. Patrz to, mordziaks. Nieodłączny element. Patrz, jak sobie tutaj mocno zagrzeję tu i wyciągnę stamtąd, tu, <laughs> to nie ma, morda. Zatoka na bani. Ale mam dzisiaj zajebiste światło. Idealne. Ale to światło niestety nie jest wieczne, bo to jest światło, to już bez żartów, że to, jest to, to nie jest żadne literackie pierdolenie. To jest światło zachodzącego słońca, bo w tym momencie powoli ze sklepienia niebieskiego zjeżdża słońce i ono właśnie wchodzi w taką barwę, zżółknie, potem pomarańcieje, a na, na końcu wchodzi w taki włoski, włoską czerwień. Pavarotti się to kurwa nazywa. No, ale wygląda, wygląda na tym, jakby było opalony, nie? Zobacz. Bardzo dobre światło, idealne. Kiedy koniec zajawki na Pokemony? Mm, no nigdy, stary, nigdy, bo wielokrotnie udowodniłem jebany hejterze z internetu, że powracałem do Pokemonów. Wielokrotnie, grałem w swordy, w karty, nie karty, potem przestawałem, potem wracałem, więc się pierdol. Co o mnie sądzisz? Co, co o mnie sądzisz, że już cztery miesiące mam gift suba, a, na, a, a to jest next level żulerni? Marsoniarz, yy, co o tym sądzę? No dobrze, na pewno potrafisz się yy, odnaleźć w życiu, to raz, a wiesz, czy pieniądze są w, z gift suba, czy z nie gift suba, to dla mnie to bez różnicy.
I trzynaście przesyła dziesięć złotych.
Zauważyłeś, że jak Śląsk się do przodu? Tak, ostatnio miałem rozmowę z Pelcem, właśnie dużo gadaliśmy o Ekstraklasie i uzbierało się trochę tych ekip, że naprawdę jest, jest Śląsk, jest Legia, jest e, oczywiście Raków, e, Zagłębie, Jagiellonia też coś, więc jest naprawdę ciekawie. Jest naprawdę ciekawie. No Lech Poznań oczywiście, chociaż miał te swoje potknięcia. Jest spoko. Pogoń, tak, Pogoń też, Pogoń właściwie można powiedzieć, że jest fajny, fajnie się robi. Zobaczymy, jak teraz Cracovia będzie grała, nie wiem, z kim teraz grają. Może wróci na dobre tory. Ale wiadomo, nie może być przecież kurwa połowę ligi dobrej, tak? Ale na razie tak to wygląda. Każdy może wygrać? Na razie każdy może wygrać jeszcze. Zgarnie majstra Legia? No na razie dobrze to wygląda, nie? Na razie dobrze to wygląda. Dobrze, kolejny dzień siedzenia na piździe przy komputerze. Kawa wypita, już jest zimna. Mam tu wodę Saguaro, takiego Pokemona spotkaliśmy, czy jakiegoś chłopa. A tu mam też cisowiankę Żywiec Zdrój. Napijemy się, rozleję panowie, po jednym k***a.
Smacznego.
Ale byłbym pojebany, jakbym na przykład miał wódkę rzeczywiście w tej butelce i napierdalał wódkę w tym, nie? A, i może tak naprawdę jest. I tylko mi w to nie wierzycie, bo niby żartuję, a może tak naprawdę kurwa jest. Pojebane, nie? Zagadki, zagadki! Kto to kurwa rozwikła? Żywiec Zdrój najbardziej przereklamowana woda.
Gardło by się tak napiło, kurwa.
Mam to w piździe. Agusia kupuje. Co sądzę o widzach, którzy żebrają suby na moim, kan- na moim kanale? Co o nich sądzę? No sądzę, że jakby y, dobrze pracują, bo oni wchodzą, żebrają o suby i ci bogaci ludzie kupują mi te suby, a kasa wiadomo idzie do mnie. Więc można powiedzieć, są, to są moi tacy troszeczkę pracownicy, troszeczkę tak pomagają, więc plusiki dla was. I teraz w ogóle mi się taki pomysł utarł, że mógłbym mieć taką grupę setek, setki widzów, sto widzów, specjalną grupę zamkniętą. Ja mówię, dobra chłopaki, wpierdalajcie dzisiaj na czat i zabramy. I te sto osób żebra, żebra, tam wejdzie jakiś najebany kurwa bezio, dyzio, kurwa i tak, ej, chuj, Paris jest zajebisty, jebać zielone kurwy, dziwki, dziwki, dawaj, kupujemy dwadzieścia subów dla tych ludzi. I główka pracuje, oddajesz pięć procent widzowi, tego, tego, siby, ryby, ryby i kurwa jest fajnie. To jest tylko pomysł, możecie go zrealizować. Ja, ja go tylko daję za darmochę, ale mógłbym tak robić. Wodę z, z kranu butelki z filtrem, do... Myślę, że to jest spoko opcja, żeby filtrować wodę w dzbanku. Nie robię tak, nie robię tak. Stary, ja mam kurwa Stream Decka z jednym kurwa guzikiem od dwóch lat. Ty myślisz, że mi się co kurwa chce zaplanować w tym jebanym życiu? Ja już po prostu jestem takim suchym liściem, usycham. Zaraz zacznę spadać i posłużę jako ściółka dla nowych drzew w tym lesie. Rozumiesz, kurwa? O to w tym wszystkim chodzi. Boże, jakie ja mam długie włosy, ja pierdolę. Ale będzie farbowanie w lato następne.
Coronix przysyła dwadzieścia złotych.
Ja pierdolę, serio.
<laughs> Wyglądasz taki
Żonka mnie naszła z
Jestem kotem.
Maciuś trochę w tych włosach.
zaskoczenia, zapytała się, dlaczego cię oglądam, zmieszany wyprowadziłem cej argument na wątrobę.
Jestem kotem, zobacz, to to jest kurwa, już nie ma zakoli prawie, patrz, raz, dwa, trzy, to się przebija. Jezu, ale wam musi być głupio.
Podejrzewam na dzisiaj wystarczy, a co odpowiedzieć następnym razem, pozdrawiam.
Żona mnie na naszło zaskoczenie zapytała, dlaczego cię oglądam, lekko zamieszany wprowadzałem cały... A, tam żona pyta. Na pewno jak zobaczyła mój nos, to się nieźle zai- zainteresowała. Czemu chciałeś, co ty w ogóle na zupę do piwnicy? Co ty w ogóle wypisujesz? Proszę mi takie rzeczy nie zarzucać.
Nie za pomówienie.
Nie za pomówienie, mogę ci sprawę w sądzie zrobić. Jezu, jak ja to przekminię. Ej, teraz rozpierdolę wam głowy. Serio, rozpierdolę wam głowy. Ja jestem technologicznym guru, jestem, jestem, jestem... Ro... Kurwa, nie chcę nic mówić, ale zobaczcie, co się będzie teraz stanie. Co ja chcę robić, kurwa? Chyba się naćpałem, kurwa, mefedronem.
Co odpierdalasz?
Serio. <laughs> Inaczej już to widziałem. Chciałem być cały na kamerze tutaj i ręce... Co odjebałem w ogóle? Co ty kurwa robię? Jeszcze nuta, co się kurwa odpierdala? Co to za jebane gówno stream? Żabie łódka, twoja matula i wódka. To będzie z niej niezła łódka. Dobra. Dzisiaj mamy tutaj zestaw Pokémon Box, sto pięćdziesiąt jeden Pokémonów, jest osiem boosterów, znaczy ja nawet coś nie wiem, co do końca w środku jest. Zrywamy skórkę z tego banana. Hmm? Co sądzicie, chłopaki, o tym? Zobaczcie tutaj. Aha.
Mhm. Wow, ale szeleści.
Zatoka Parysa Platynowa, kurwa jebana. Zaraz ci wypierdolę, kurwa, w podbródek. Dobra. Zobaczcie, pudełko jest kurwa białe. Ładnie pachnie, ale przechodzimy do konkretów. Otworzę kilka boosterów, nie wszystkie, bo chcę sobie też zostawić. Ale już, już czuję chujnie, że niestety finansowo Pokemony lecą w plecy. Zazwyczaj to robili plastikowe, a teraz kurwa kartonowe. To jest normalnie jakby z, z zeszyt kurwa normalny. E, no, to jest chujoza. To jest chujoza. Normalnie e, kiedyś to było takie plastikowe. No, kiedyś to było plastikowe. No lipa w chuj, lipa w chuj. Otwieramy pierdolone pudełko. Proszę bardzo. W środku, co mamy w środku? Kurwa, jestem openerem. Wow, to jest ciekawe. Mamy dwie monety. Ogień i, i chyba trucizna. Ja pierdolę. Kurwa, no się zesram. <laughs> Zajebiste monety są w pudełku. Tak, otworzę sobie dzisiaj dwa boksy. Dwa boksy sobie otworzę. Tak jest. Technika otwierania boosterów. Naciągamy delikatnie kącik. Kurwo, z drugiej strony. Dobra, nie z tej strony, z tej. Szukamy Venusaura.
No, piękna piosenka, Piotrek.
Co będzie w y, kartach? Tam trafimy.
Ja już widzę. Dobra. Chujoza. A! A!
Jest!
Snorlax!
Jest!
Drugi Snorlax neonowy! Inna wersja! Zobacz, jak
Uuu.
Jest!
błyszczy! Wow! Snorlax! Kurwa, nie widać, ale wiadomo, o co chodzi. Jest, piękny. Beedrill też neonowy, co tu się odpierdala i na końcu woda. Ło, ale jaka woda! O kurwa, odblaskowa!
Wow.
I Beedrill, kurwa, wow! Ale serio, dobre karty. Beedrill zajebisty, Snorlax neonowy, to jest git dropik, to jest git, git dropik. Jest kilka technik otwierania Pokemonów, dobrze. Tu mamy pierwszego Digleta, zobaczcie, pierwszy wyszedł Diglett. Taki żarcik, że Diglett jakby gówno z dupy wychodzi. Wow, mister Mime, dobra grafika, cały jest w tym neonie. Dobra, kochani, ee, odklejka Pokemonowa trwa w najlepsze. Tu jeszcze kurwa Pokebolek, wiesz, o co chodzi, wariacie. To jest świat pojeba, to jest świat pojeba. <clears throat> Kiedyś w chipsach były lepsze Pokemony? Oczywiście, że tak. Wszystko kiedyś było lepsze. Ale to nie wynika z tego, że kiedyś naprawdę było lepsze, tylko to wynika z perspektywy. Że teraz jest to odległe w czasie, już nigdy do tego, do tego nie wrócisz i dlatego ta odległość czyni to takim zajebistym, bo już nigdy do tego nie możesz wrócić. A to, co jest pod ręką, nie jest dla ciebie atrakcyjne, bo jest k***a pod ręką. Wszędzie dobrze, gdzie cię nie ma. Właśnie tak, jebana k***a z internetu. Właśnie tak. Czego nas tak wyzywasz? Bo to lubicie? No, co mam do was mówić, kochani czatownicy? Czy to byście wszyscy spierdolili stąd? Gdzie kupujesz te boksy? W sklepie, który się nazywa Dragonus. Dragonus się nazywa. Stacjonarnie kupuję takie rzeczy. Można przez neta, ale jestem fetyszystą chodzenia do sklepów stacjonarnych i kupowania stacjonarnie. W szczególności klocków Lego, w szczególności kart Pokémon. Lubię ten vibe.
Pamiętam kiedyś, jak byłem małolatem w Empiku, na rynku głównym, był po prostu, po pierwsze był Empik, tam gdzie teraz jest Zara, i tam były pierwsze karty Pokémon, Boostery i, i karty Yu-Gi-Oh! One były przy kasach. I po prostu jak ja tam czasem chodziłem, jechałem tramwajem z Prokocimia na rynek główny, żeby tylko podejść pod tą kasę i po prostu popatrzeć na te karty, wziąć do ręki te talie i sobie po prostu pooglądać, bo na tamte czasy to było bardzo drogie. I też takie, wiesz, no ciężko było rodzicom powiedzieć, tata, kupisz mi karty, a one były tak kolosalnie drogie, te boostery i tak dalej, ale to było niesamowite uczucie i chyba po prostu leczę jakąś tam, wiesz, dziecięcy kompleks, że nie mogę sobie tego kupować i sobie teraz to kupuję. Często chodzę i kupuję sobie jakieś kilka jednych booster dwa, wsadzam do kieszeni, idę sobie spacerkiem przez miasto, wracam do domu i sobie otwieram. To jest mój, to jest po prostu, to, tak mam, tak mam. I sprawia mi to niesamowitą kurwa radość. Nie jestem w stanie się opanować. Często to robię na off-streamie, ale widzę, że ludzie też lubią oglądać otwieranie rzeczy. No, więc yy, yy, pamiętam, w Empiku to było niesamowite, niesamowite właśnie. Tam były te pierwsze Yu-Gi-Oh!, Pokémon, że wiesz, rzeczy pokemonowe można było dostać w sklepie. Ja pierdolę, ale faza. Bardzo długo ten Empik był otwarty i pewna era, przynajmniej dla mnie, się skończyła, kiedy ten Empik został zamknięty. Bo to było w ogóle miejsce, wiesz, pod Empikiem się widzimy, jasne, spotykamy się pod Empikiem. Ja byłem akurat bardzo młody, ale to było coś niesamowitego. No i miałem kilku ziomali, którzy mieli szmalu trochę więcej i rodzice kupowali im te karty, to sam fakt nawet przy nich siedząc i patrzeć, jak otwierałem te karty, też zobaczyć, dotknąć chwilę, niesamowite przeżycie. I, i z perspektywy czasu wydaje mi się, że lepiej, że ja właśnie tych kart nie kupowałem za dziecka, bo dzisiaj no, czerpię z tego niesamowitą radość, nie? Czyli oni już wykorzystali przyjemność z otwierania kart, a ja tylko to widziałem i dzisiaj mogę jeszcze się tym świetnie bawić. Więc z perspektywy czasu doceniam to, że niektórych rzeczy nie miałem. To się nie żalę wam się, typu, że nigdy nic nie miałem, bo miałem, k***a, jestem z normalnej, z normalnego, z normalnej chaty, ale z perspektywy czasu, wiesz, takich pewnych rzeczy, udogodnień, jakby ja miałem je później, to bardziej doceniam i bardziej doceniałem. Na przykład siedzenie w domu przy kąpie dla mnie dzisiaj jeszcze jest niesamowitym przeżyciem. Jak przestać być nieudacznikiem? Nie mam pojęcia, dalej z tym walczę. Boosterki Yu-Gi-Oh! Z Empiki były top. Tak jest, dobra, idę to... Znaczy, to idę zanieść. Nie, to w sumie ze mną zostanie. Idę wyjechać śmieci. Dziękuję, chlebuś. Wiesz, a wiesz, że ja bardzo lubię chleb? Jest to jedna z moich ulubionych potraw. Tak, no bo żeby zrobić chleb, to to nie jest jeden, dwa składniki. To jest jeszcze roboty trochę, temperatury. Tak, chleb jest y, jednym z moich ulubionych produktów. Lubię chleb. Czy jak robisz kanapkę, to gotuję? Trochę tak. Trochę tak. Ale fajnie się siedzi. Siedzimy sobie tutaj, dramy się kręcą za nami. Ognisko może puszczę z tyłu. Teraz chyba mogę. Ale dobra, ryzykuję, odpalam telewizor. Zobaczymy, co ostatnio było oglądane. Uff, nie spierdol sobie kariery. Masz szansę ich wszystkich przegonić. Bez bicia się. Uuu, fart! Nie ma nic. Dobra, hejterzy. Stópki mam, no ale zobacz, ja nie jestem jakimś gościem, co udaje fana Pokémon. Let's get it poppin', mordzia. Charmander. Zobacz, jakie mięśnie są kurwa już robione. Czekaj. Widać? Widać. Charmandera skarpety mam.
To nie ma frajerskich akcji, mordzia. Jutro rano mam operację rekonstrukcji więzadła krzyżowego. Mam nadzieję, że po przebudzeniu zobaczę jakiegoś streamka z Pokémona na tym kanale. Okej, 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 o której masz? Moja dziewczyna miała robione dwa razy rekonstrukcję więzadła krzyżowego. Dwa razy. Raz miała operację, naprawiła się noga, zrobiona była po siedmiu latach jej pierdolnęło znowu. Miała robione, tak? I chyba jeszcze raz się stało i drugi raz miała robione, no. Ale na przykład, ale na przykład dzisiaj ma bardzo silne nogi, bo po, nie tylko zrobiła rehabilitację, ale też również trenowała y, po rehabilitacji, żeby właśnie już nigdy w życiu jej to nie spotkało i na przykład no teraz ma niesamowite nogi, niesamowite piękne nogi, ale przede wszystkim silne, użytkowe. Więc y, co mnie uczy ta historia, że dwa razy, trzy razy się dziewczyna przewróciła, upadła, a to spowodowało, że jest o wiele silniejszą osobą. Po stokroć. A kto wie, może by jakby to kolano nie pierdolnęło, to by nie skupiła się na treningu nóg tak bardzo. Taka historyjka.